M jak miłość odcinek 1726. Co się wydarzy? Niewierną Izą, po tym jak pójdzie do łóżka z Radkiem, zaczną targać wyrzuty sumienia. Choć kochanek będzie chciał zatrzymać ją przy sobie, Chodakowska podejmie decyzję o powrocie do rodziny. Nie wie jeszcze, że zdrada na zawsze przekreśli losy jej małżeństwa. Romans Izy, Adrianna Kalska, będzie początkiem końca jej małżeństwa z Marcinem, Mikołaj Roznerski. W 1726 odcinku serialu Chodakowska spędzi noc z zakochanym w niej Radkiem, Filip Tłokiński. Kolejnego dnia po zdradzie kobieta będzie miała jednak wyrzuty sumienia. Zacznie żałować tego, co się stało i dopiero wtedy przypomni sobie o swojej rodzinie. Iza zacznie się zastanawiać, co będzie dla niej dobre, powrót do męża czy może jednak ułożenie sobie życia na nowo z dziennikarzem. Nagle oznajmi kochankowi, że zrywa z nim kontakt, by skupić się na mężu i dzieciach, które jej potrzebują. Radek będzie w szoku. Postanowi zawalczyć o uczucie, które się między nimi zrodziło, po tym wszystkim, co się między nami wydarzyło, tak po prostu wrócisz do domu? Jakby nic się nie stało? Zapyta załamany. Kochanka, która nie wie jeszcze, że Marcin i dzieci spędziły święta w górach, powie Radkowi, że nie jest gotowa na takie zmiany w życiu. Jej argumentem będą uczucia dzieci, których nie będzie mogła zostawić z dnia na dzień. Da jednak Radkowi cień nadziei, że powrót do domu jest tylko rozwiązaniem tymczasowym. Nie zostawię dzieci z dnia na dzień, muszę je jakoś do tego wszystkiego przygotować, powie Chodakowska. Niestety, będzie już za późno. Kiedy Marcin dowie się o niewierności żony, powie Izie wprost, że nie nadaje się na matkę. Chodakowski zażąda rozwodu.